Proces, który rozpoczął się wtedy, w tych następnych pokoleniach trwa dziś. Potomkowie tych Hererów i innych bandziorów jest właśnie taki, jak było to pokolenie ich dziadków i ich ojców. Mają niszczyć nas moralnie w oczach społeczeństwa. Do niedawna mieli władzę, mieli środki propagandy, byli świetnie umiejscowieni w społeczeństwie, w bankach, w polityce, w mediach, wszędzie tam, gdzie tworzono nowe pseudoelity, to byli przede wszystkim oni. Jak to się zaczyna zmieniać, jak Polacy zaczynają odzyskiwać suwerenność, odzyskiwać swoją tożsamość, to jest krzyk. I w tym przypadku historia jest narzędziem walki. Na Zachodzie, w historiografii zachodniej jest takie pojęcie. Historia jako inwektywa, czyli zastosowanie przeszłości, wiedzy o przeszłości, którą należy tak wypaczyć, tak pokaleczyć, żeby mogła stać się inwektywą. I to jest właśnie zadanie tych ludzi, tych sił, żeby z żołnierzy wyklętych zrobić największych bandytów. A z bandytów, którzy z nadania sowieckiego dostali pełnię władzy, robić bohaterów. Te próby nie będą udane. Oni prawdopodobnie też już wiedzą, że nie tylko racja moralna jest po naszej stronie, ale i siła. Jak dzisiaj wyjdziecie na ulicę, to jest czymś naturalnym, że idą chłopcy, dziewczyny z koszulkami w t-shirtach A K, WiN, K W P, N S Z. Nie ma Gwardii Ludowej, nie ma P P R u. Nie noszą towarzysza Millera na tych koszulkach. Noszą Danutę Siedzikównę, rotmistrza Pileckiego i wielu innych. Dlaczego? Bo jest wybór. Możemy wiedzieć i możemy manifestować swoje przywiązanie. Żołnierze wyklęci nie działają w próżni, a przeciwnicy to nie są tacy, jak my sobie ich wyobrażamy, że to są normalni ludzie, że to jest tylko jakaś walka o władzę. Naczelny dowódca Ludowego Wojska Polskiego, sowiecki marszałek w Polsce, bo on nigdy nie był polskim oficerem, po dwudziestym siódmym roku za kradzieże, za defraudację, był zdegradowany do stopnia szeregowca, wyrzucony z polskiego wojska i skazany na kilka lat więzienia. Po odbyciu kary wyjechał do Paryża i dał się zwerbować sowieckiemu wywiadowi wojskowemu, gdzie już było trzech jego rodzonych braci. Michał Rola-Żymierski w czerwcu czterdziestego piątego roku wydaje ściśle tajny rozkaz swoim podkomendnym. W toku akcji przeciwko bandom do niewoli nie brać przywódców i oficerów dowództwa dywersyjnego, czyli oficerowie mają być mordowani na miejscu. Oni nie są jeńcami wojennymi. Ujęci, rozbrojeni i są natychmiast mordowani. To był bohater Wojciecha Jaruzelskiego.
Jak wyglądały pacyfikacje w terenie? Znowu opowieści nawet świadków tych wydarzeń nie będą wiarygodne, bo ktoś może źle pamięta, może za bardzo ma bujną fantazję. Nie, sięgamy do dokumentów komunistycznych z tamtego okresu. Komendant Powiatowy Milicji Obywatelskiej w Przasnyszu osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku melduje swojemu przełożonemu, komendantowi wojewódzkiemu Milicji Obywatelskiej. Melduje, że czternastego października miał miejsce na terenie naszej wsi o godzinie siódmej rano następujący wypadek. Wojsko, K B W, U B i M O urządziło obławę i rewizję za ukrytą bronią. Z mieszkań wypędzono około dwustu chłopów na plac przed kościół. I co się dzieje dalej? Oni nie są sprawdzeni. Nie są sprawdzeni z dokumentów, nie są wyczytani z listy. Oni są tylko i wyłącznie mieszkańcami tej miejscowości. Wystarczający zarzut. Zostali załadowani na ciężarówki i wywiezieni w nieznane. Ten komendant powiatowy upomina się nie o tych ludzi, tylko pisze o rzeczy bardzo specyficznej. Tej nocy w tej wsi nocowało kilku moich milicjantów. Oni też zostali zabrani, nie zostali sprawdzeni. Jeśli jeszcze żyją, to prosiłbym o ich oddanie, bo mam mało ludzi. Reszta go nie obchodzi. Ci ludzie nie wrócili, ale opis tej akcji jest taki, na jaki akcja zbrodnicza zasługuje. Zachowanie się przeprowadzających akcję było bardzo brutalne i zupełnie podobne do zachowania się gestapo. Gdybym ja to mówił własnymi słowami, to zawsze powiedzą, że mówię językiem nienawiści, że to jest nieprawda. Ale to mówi oficer M O do swojego wyższego dowódcy milicji obywatelskiej, że zachowanie tych w pacyfikacji było podobne do zachowania się gestapo sprzed kilku jeszcze miesięcy. To jest nowa okupacja. To nie jest wojna domowa.